Dobra, zaczynam, żeby nie przedłużać. Dobra, <clears throat> uwaga. Lewo, pra- środek, prawo, lewo, środek, prawo, lewo, środek, prawo. Dobra, next. Ile to jest pytań? dwadzieścia pięć minut. Kółko, plusik, rąb. Kółko, plusik, rąb. Kółko, plusik, rąb. Kurwa, to ma być trudne niby? Kółko, puste, kółko, plusik. Plusik, puste, kółko. Kółko, plusik, puste. Trójkąt pusty. Góra, lewo, dół. Prawo. No to ma sens, tu się obraca w lewo i w lewo. W lewo i w lewo. A, w lewo i w lewo. Bo patrzysz na czubek, jak się czubek obraca. Czubek się obraca w lewo i znowu w lewo. Jest czarny po lewej stronie. Proste. Kółko, kwadrat, tylko kwadrat. I kształt, połączony kształt i kształt. Kształt, połączony kształt i kształt. Kształt, połączony kształt i kształt. Nie, to nie ma sensu. Nie, kształt, połączony kształt i kształt bez kształtu. Kształt, połączony kształt, kształt bez kształtu, kształt, połączony kształt, kształt bez kształtu. To jest czarny, szary, czarny, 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 szary, szary, czarny. Czyli tak, czyli czarny się obraca w prawo. Idzie, patrz, czarny, szary, czarny, czarny, czarny. Czemu jest raz czarny, raz szary? Do chuj. I będzie prawy górny. Tylko kurwa, czy szary, czy czarny? No to jest tylko po jednym szarym, więc zakładam, że czarny. O, daję to. Kółko, trójkąt, kwadrat. Trójkąt, kwadrat, kółko, kółko, y, kwadrat, kółko, trójkąt. Czarny trójkąt po prostu, takie proste. Coś to jest podchwytliwe. Kółko, trójkąt, kwadrat, trójkąt, kwadrat, kółko, kwadrat, kółko, trójkąt. Czarny, biały, szary, szary, czarny, no nie, no dobra. Ale musi być to. Kółko, kwadrat, trójkąt. Trójkąt, kółko, kwadrat, kwadrat, trójkąt, kółko. A teraz to są jebeską jest. Skośny, poziomy, pionowy. Poziomy, pionowy, skośny, czyli to. Jedna kula, trzy kule, dwie kule, trzy kule, dwie kule, jedna kula, dwie kule, jedna kula, jeden, trzy, dwa, trzy, dwa, jeden, jeden, trzy, dwa, trzy, dwa, jeden, dwa, jeden, trzy. Czyli trzy góra. Dwa, ale nie no, wszystko dobrze mam pewnie do tej pory. Pewnie poza skalę to I Q. Prawo, prawy róg, prawy dolny, lewy. To, to się obraca po prostu, to skacze od rogu do rogu, czyli prawy górny róg i czysty biały. Dobra, to idzie góra, skośny i skośny. Czyli patrz, idzie o jeden, o jeden i o dwa, tak? Jeden, dwa, jeden, co kurwa, D? Czekaj. Bo idzie o jeden, jeden ruch i potem robi dwa. Tak, albo może trzy? Nie, dwa, dwa ruchy. Czyli... Nie, to musi być D. Next. Dwa, dwa... Hmm.
Tu się chyba schody zaczynają. To co to ma k***a wspólnego ze sobą? Czekaj, jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. Czyli tu muszą być cztery patyki na pewno. O k***a, ty. I co, to odpada, to odpada, to odpada, to odpada. I to albo to. Bo to nie ma sensu, bo dwa takie robią taki. Więc te dwa te nie mogą robić tego. Czyli muszą robić ten. Next. Kwadrat, romb. Czekaj, pod ukos to? Już mi łeb trochę boli. Jedyny pattern, jaki tu istnieje, to jest ten skośny. Są krzyżyki, nic, romb, kółko. No chyba czekaj. Chociaż nie, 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 patrz. Kwadrat, kół, kółka, plusik. Kółka, plusik, kwadrat, plusik, kwadrat, kółka. I tu będą kółka. Czyli albo A, albo F. Kółka, romb. Dobra, plusik się nie powtarza ani razu tutaj, więc to będzie A. Next. U, Z, A. jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy. Nie, to już tak totalnie losowe znaczki się zaczynają pojawiać. Nie ma, to jest jakiś pattern. Chyba czas mi ucieka. dwanaście minut tylko. U, Z, A. A ty. No nie wiem. Może to się łączy jakoś, że tu, tu jest Z, a tu jest U. Nie ma chuj, kur... co? Muszę strzelać chyba. Pierwszy raz. Jest trójkąt, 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 trójkąt. Tu chyba nie ma trójkąta. Nie wiem, nie mam pojęcia. Strzelam. Next. Bo to się niby łączy ze sobą. A, wiem, patrz. Tu się łączy, a tu się kanceluje. Tu, tutaj już to istnieje, więc to się kanceluje i zostaje to. Czyli to jak wejdzie tutaj, to to się skanceluje i zostanie... Zostanie to, B. Bo środkowe linie zostaną. Wszystko, no tak, B. Kwadrat, kółko. Dwa, dwa kwadraty, dwa kółka. Dwa kwadraty, kółko. To nie ma kur... sensu kompletnie, no. Tu masz dwa przykłady, gdzie masz dwa kwadraty, dwa kółka i tu masz tylko jedno kółko. Dobra, chyba wiem. Ten dolny nie zmienia miejsca, kwadrat, bo tu i tu też istnieje. Czyli to będzie E. Bo dolny kwadrat nie zmienia miejsca, a góra się zamienia ze sobą miejscami. E. dziewięć minut. Kwadrat, kółko, trójkąt. Znowu to samo, znowu masz dwa czarne, jeden biały i tu masz nagle dwa białe, jeden czarny. Kwadrat, kółko, trójkąt. Trójkąt, kwadrat, kółko, trójkąt. Nie, to nie ma sensu. To nie ma sensu. No ale są podobne, patrz. To jest to samo co tu, tylko odwrócone. Tak samo tutaj. To jest to samo co... Nie. Dobra, strzelam. To. To będzie albo D, albo F. Albo C. Albo B. Albo A. Albo E, w sumie też pasuje. Czarne kółko, czarny trójkąt. Będzie albo... Nie, nie, albo B, albo F.
Dobra, B. Oby były dwie dobre odpowiedzi. Może też tak być. Czemu początek był taki prosty, teraz jakieś spierdolone pytania są, no. To się znowu kanceluje ze sobą? No, na to by tutaj wychodziło, że to wchodzi tutaj i to zabiera to. Ale tutaj to wchodzi na to i zabiera to. Tak, dobra. Mam to, proste. I to wchodzi na to i dolnej, dolnej belki nie będzie. Prawej górnej też nie. Czyli to wszystko odpada. Dolnej belki nie będzie, prawej górnej, lewej górnej też nie. Tej też nie będzie, czyli to albo to. F. Next. dziesięć pytań w pięć... Jakim chujem? Za mało czasu jest. Dwa kółka. Dwa kółka. Dwie kropki. I zostaje to, co było, co jest te same. Czyli to będzie tylko kółko. Czyli kółko zostaje to samo. I to będzie bez kółka żadnego. A co z kreskami? A kreski się łączą. Nie łączą się, kurwa. Kancelują się. I się łączą i się kancelują jednocześnie. Rozumiesz to? Jakie to jest po... Czyli tak, nie będzie kropki i będzie prawy dolny... Prawy dolny. I będzie w prawo, w lewo. W lewo rozszerzony na maksa. A. Znowu się kanceluje i łączy. Kurwa, ciągle to samo na tych zadaniach. I tak, czyli... No tak, no. I się kanceluje i się łączy. Czyli będzie... Nie, to nie. Ła, moja głowa. Czyli tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak, tutaj nie, tutaj nie. A. Trzy minuty. Nie wiem, czy lepiej strzelać, czy zostawić nierozwiązane pod koniec. Lewo. Czekaj, kurwa, tu nie ma, to nie ma sensu kompletnie. Czarny na górze białych, potem białe uciekają od czarnego i są dwa czarne. To nie ma sensu. No kompletnie to nie ma sensu. Nie wiem, czy strzelać, czy zostawić to. Dobra, klikam next. No daj coś prostego, no. Pier... kropki. Najgorszy typ zadania tutaj, no. Chuj chodzi. O. Yy... O, patrz! Mówiłem, że jestem mądrzejszy niż ostatnio. sto dwadzieścia jeden I Q, widzisz tutaj? Jestem geniuszem, tak?